Dzień dobry. Zapraszam was na Five Nights at Freddy's Ruin. Już zapomniałem, jaka ta gra jest straszniejsza pod e, wieloma względami. To jest poryte, że ja zakładam maskę i zaczynam słyszeć jakieś po prostu głosy dzieci i tak dalej. I hate it. No psz, jesteśmy. <laughs> Tak, dokładnie, brakuje tego. Trudne sprawy. Co jest? Co jest? A ty kurwa ty! Kurwa, jest ja go dosyć. Tu jest Monty Golf. To są w ogóle, to jest system podtrzymywania tego. Tych wszystkich robocików. Witam cię bardzo serdecznie, Olka w rodzince. O nie. Tutaj Freddy jest cały porozwalany w ogóle. Jest na, na, podzielony na elementy Freddy. Daycare jest normalnie. Jestem ciekaw, jakie są inne jeszcze. Tu jest Cupcake, to już był. A tamte nie są podpisane, ale jednak tutaj są. Jestem ciekaw bardzo loru w ogóle tego, co my tu wchodzimy. Co to jest za świat w ogóle? Czy to jest jakiś nowy, czy jakby to jest e, znany również już z poprzedniej części? Ten A R e, świat? I said should be safe. It's not safe and I'm not wrong. <laughs> O kurwa. O co chodzi? Co ja mam zrobić? Ja pier... Ole! Nie skacz na mnie tu nic, kurwa. O nie.
You're not trying hard enough.
Oho. Roxy. Najgorszy animatronik ze wszystkich.
We have a problem.
Siema bardzo, siema. O nie.
We have a problem.
You can't hide from me.
O Boże. O nie.
Gregory.
No! Gregory, run! Roxy's after you!
Cassie, zamknij się.
Gregory, are you there?
Cassie, zamknij się.
Cassie, I'm okay. I found a spot to hide.
Nie gadajcie, bo ona przecież was, ona na, na słuch ogarnia.
Follow Roxy. Hurry!
Roxy super jest. Roxy jest najgorszym animatronikiem ze wszystkich. Okej, chodźmy szybko to... O nie! Nie! No nie, kurwa! Jak mam go ominąć? Jak mam go minąć? Any ideas? Nie, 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 nie. Kurwa! Jeszcze Chica? O nie, on tu idzie.
Eee! Jest i Chica, no. Dobrze to już było. To? Nie. O, przecież kurwa. No gdzie? Przecież stała obok. Idź. Co jest? Jakieś nie... O Jezu, znowu będzie zaskakało na mnie, kurwa. O nie! O! Do widzenia! Sayonara. No i fajnie. Już przynajmniej mamy problem jeden z głowy.
Gregory? Gregory! I made it to the raceway. Are you okay?
O nie, Gregory się nie odzywa.
Hmm. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway.
Ta, myślę, że dostaniesz wtedy sygnał, jak się zbliżysz. A musimy się...
Do you need assistance? Do you need assistance? Do you need assistance?
A, nie, nie potrzebuję pomocy, dziękuję, pozdrawiam cię serdecznie. Jak kucam, to jestem bezpieczny, co nie?
Hey, kid, come on out. We're only trying to help.
Roxy, ja ci... Nie ufam ci, nie ufam ci, nie ufam ci, nie ufam ci. Mogłabyś se pójść? Idź co stąd. No, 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 no. No, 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 no. Tylko spokój może nas uratować, kochani. O nie, ja muszę ją tu zwabić. No, ja muszę tutaj zwabić. Dobra.
You can't hide forever.
O! Kurwa! Co jest, kurwa? Co jest? Czy ja wam już mówiłem, jak kurwa Roxy nie lubię? Mam wrażenie, że jest jeszcze gorsza, kurwa, jak nie ma oczu, nie? Jesteś silnym mężczyzną, Adam. Aaaa! Jesteśmy bezpieczni, jesteśmy si-
Let go! Let go!
Nie.
I'm sorry.
A, spoko. Error.
Error.
O, przeprosiła mnie za to, że ją złapałem.
Gregory! I'm in Roxy Racers.
A.
Say something!
A.
I can hear you. Can you hear me?
Tak, Grzegorz słyszeć.
Yes, I can.
Przeprosiła Uwą.
What happened here?
<laughs> Dokładnie.
It looks like the whole place fell in. Something tunneled out. Broke everything. And now I'm stuck here.
I really think I need to go get help or call the police.
What? How is that supposed to help? There's no time.
Fine. Am I even close?
Ale to był naprawdę mądry pomysł, żeby zadzwonić po policję.
Where are you? This place is huge.
Down there. Sinkhole under the raceway.
Under the raceway. Helpy, how do I get down there?
Nie chcę schodzić na dół, nie chcę schodzić na dół, nigdy do żadnych kanałów i, i ten Grzegorz to strasznie dziwnie powiedział, ja mu w ogóle kurwa nie ufam. To na pewno nie jest Grzegorz, przecież to jest kurwa oczywiste! Dobra, bracia, zakładamy kolonię! Siemano! Halo? Aaaa! Nie, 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 nie. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie! No nie! O? Aaaa! Hmm. Panowie, co wy żeście tu robili za imprezę, powiedzcie mi.
Look, no more vents. Every single time I get in one, it breaks or something jumps out at me.
Dokładnie. O Jezu! O Jezu, czasoprzestrzenny tunel, co się dzieje? Panie! Panie! Zaraz się zżygam. Panie! Myślisz, że tu zaraz na mnie wyskoczy? O nie! Ja pierdzielę. O nie. O nie.
Freddy!
O nie.
Freddy? Are you okay? Please be functional.
O nie, boję się, że to nie jest miły Freddy. Ja pierdolę! Ja pierdolę! O!
There's the inhibitor!
Ja pierdzielę. Szybko! Nie ma go. Tego nie ma w masce. Okej. Ej, czyli jesteśmy... O czy kurwa! Wy jesteście mądrzy.
Cassie, Can you hear me? I finally have a clear signal.
Gregory, I shut down all the security nodes.
Okej.
I'm in the Roxy party garage. Am I close?
Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed.
O Jezusie.
Where?
Roxy's the final node. You need to deactivate her.
But...
Ej, Grzegorz chce ich wszystkich pozabijać, nie?
Deactivate her and save me.
Cały czas.
Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
Cassie, ale ty jesteś robiona ba bambuko, nie?
Roxy.
O nie, to jest Roxy.
Cassie. Welcome back, Cassie.
Cześć, Roxy.
You remember me?
Your special day. I remember. Your special day. Do you still like carrot cake? It has been some time since I saw you last. If I remember correctly, it is on the eleventh. I remember because you are number one.
Nie!
Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time.
Nie. Ej, myślicie, że mogę przeczekać i tego nie robić? Nie chcę tego robić.
Are you serious? This is torture. You're torturing me and everyone else watching.
Jak to muszę?
Wait.
Ja pierdzielę Grzesia. Jebać Grzesia.
Cassie? What are you doing?
Przepraszam.
We have a problem. We have a problem.
Happy birthday, Cassie.
Roxy, I'm sorry. I'm so sorry.
Ja jej tak nie lubiłem. Mam teraz jeszcze podwójne wyrzuty sumienia, k***a, za to, że jej nie lubiłem, a ona jako jedyna się okazała fajna. Ja pierdzielę. Jest? Chyba? O nie. Oho. To jest jego? M X S?
Gregory! Are you in there?
The stupid door won't open.
Well, it looks like someone poured concrete over the door. How am I supposed to get rid of concrete?
Ja pierdzielę. Ktoś to aż zabetonował, żeby to nie wyszło. A to chyba nie jest Springtrap, bo Springtrapa mogliśmy w podstawce zobaczyć, więc to jest to jeszcze coś innego.
Gregory! Gregory, You okay?
Uh.
You saved me. You saved me.
What the fuck?
Gregory? I... I'm Gregory.
Co to jest? Ja pierdzielę.
You're not Gregory. What are you?
Co to k***a jest? E!
Get out of here! Run!
O, dzięki Roxy! Szok! To nie był Grzegorz. To nie był Grzegorz. Szok. Ej, ale przecież deaktywowaliśmy Roxy. To jakim cudem?
Cassie, can you hear me?
Gregory? Is that really you? I mean, really?
Te dwa razy dasz się na... na...
I've been trying to reach you all night.
Robić?
I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
You're a bit late.
Wow.
This thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Cassie, czemu nie uciekasz, tylko gadasz z nim?
You need to get out of there now.
How?
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
Dobra. O nie. Co to kurwa jest?
Go right.
Go right? Dobra. Fastem! Fastem! Co to jest? Co to za siur?
Cassie, it's me. I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex. That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Nexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free. It's not your fault. I know you did it for me, to save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
Gregory? No!
Co? Grzegorz nasz k***a zajebał? Czemu ja ma za... Ja, czemu ja ci zaufałem? Jeszcze mnie na końcu wyrolował śmieć! Mam najgorsze zakończenie.
You're torturing me and everyone else watching.
Jestem pewien, że mam najgorsze zakończenie ze wszystkich.
Wait.
Ja sobie się pójdę w przeciwną stronę, a mogę jakoś tak cofnąć, myślisz? Dobra. No tutaj się posłuchamy go. I tu skręcimy w lewo, co?
It's right behind you!
Keep going!
O Jezu, idzie za mną. Dobra.
Go right! Right!
No nie gadajcie, że tutaj jest tylko jedno zakończenie.
Hurry! Cassie, I'm okay. I found a spot to hide.
Co? What the fuck? Okej. Poprów, poprawka. Nie mieliśmy najgorszego zakończenia. Bardzo mi się podoba, że próbowaliśmy jeszcze raz, bo teraz mamy pewność, że nie zrobiliśmy najgorsze zakończenie. I co, go można pewnie spalić. Ale czym się różni Scooper od tamtego? Bo mieliśmy go, golasa mieliśmy jakiegoś. O, będzie jumpscare. Jak nic. No. Co to jest? Mhm. I co, i są napisy końcowe? Wtedy? Co? Wow. Ojoj. To są naprawdę beznadziejne zakończenia. Wydaje mi się, że dobry moment był tylko przez pierwsze pół godziny. Pierwsze pół godziny tego D L C było dobre, a potem tak naprawdę robiłeś cały czas to samo. No niby za friko D L C, więc nie ma co, wiecie, też jakoś super marudzić, ale god damn it, to było naprawdę rozczarowujące.